W domu Bożym odbywa się wielka uroczystość. Przyszło mnóstwo ludzi. Cieszą się nową świątynią. Zgromadzili się, aby podziękować za nią Bogu. Na podwyższeniu przed ołtarzem stoi król Salomon i on dzisiaj jest radosny. Wznosi ręce do góry i dziękuje Bogu za nowy dom Boży. Dziękuję za to, że Bóg jest dobry i łaskawy dla niego i całego narodu, że pomaga mu tak, jak pomagał jego ojcu Dawidowi. Król Salomon prosi również Boga, żeby nadal opiekował się Izraelem. Bóg przyrzeka, że to uczyni, jeśli tylko będą mu posłuszni. Dlaczego przyszło tu tyle ludzi? Co robi Salomon? Jaka jest odpowiedź Boga? Do zobaczenia w kolejnej Biblii dla najmłodszych.